Pracownicy powszechnie korzystają z urlopu wypoczynkowego, bezpłatnego i okolicznościowego. Jednak część pracowników może również skorzystać z urlopu szkoleniowego. Ja się nazywam Monika Smulewicz i dziś opowiem Ci o urlopie szkoleniowym.
Kto może skorzystać z urlopu szkoleniowego?
Urlop szkoleniowy przysługuje pracownikom zatrudnionym na podstawie umowy o pracę, którzy podnoszą swoje kwalifikacje zawodowe. Z urlopu szkoleniowego mogą skorzystać tylko osoby, które szkolą się za zgodą lub z inicjatywy pracodawcy. Jeśli robią to z własnej inicjatywy, mogą ubiegać się jedynie o udzielenie urlopu wypoczynkowego lub bezpłatnego. Pracodawca może również wyrazić zgodę na podnoszenie kwalifikacji zawodowych przez pracownika już w trakcie nauki, gdy pracownik poinformuje o tym pracodawcę i wystąpi o jego zgodę. Po uzyskaniu zgody pracownik może kontynuować naukę jako podnoszenie kwalifikacji zawodowych na podstawie przepisów Kodeksu pracy.
Jaki jest wymiar urlopu szkoleniowego?
Pracownikowi podnoszącemu kwalifikacje zawodowe przysługuje urlop szkoleniowy w wymiarze 6 dni, gdy przystępuje do egzaminów eksternistycznych, egzaminu maturalnego lub przystępuje do egzaminu potwierdzającego kwalifikacje zawodowe. Natomiast 21 dni przysługuje pracownikowi w ostatnim roku studiów na przygotowanie pracy dyplomowej oraz przygotowanie się i przystąpienie do egzaminu dyplomowego. Pracodawca nie może zmniejszyć wymiaru urlopu szkoleniowego.
Jakie są zasady udzielania urlopu szkoleniowego?
Urlop szkoleniowy jest udzielany na wniosek pracownika w dni, które są dla pracownika dniami pracy zgodnie z obowiązującym go rozkładem czasu pracy. Urlop szkoleniowy powinien być wykorzystany w czasie związanym ze zdarzeniem, które do niego uprawnia. Jeśli w okresie podnoszenia kwalifikacji zawodowych pracownik nie wykorzysta przysługującego mu urlopu szkoleniowego, wówczas urlop ten przepada.
Czym jest umowa szkoleniowa?
Pracodawca może zawrzeć z pracownikiem podnoszącym kwalifikacje zawodowe umowę w formie pisemnej, która będzie określać wzajemne obowiązki i prawa stron stosunku pracy.
Czy pracownikowi podnoszącemu kwalifikacje zawodowe przysługują dodatkowo też inne świadczenia?
Pracodawca może również przyznać pracownikowi podnoszącemu kwalifikacje zawodowe dodatkowe świadczenia. Może pokryć opłaty za kształcenie, przejazd, podręczniki lub zakwaterowanie. Wszystkie dobrowolnie przyznane pracownikowi świadczenia związane z dokształcaniem zawodowym są wolne od podatku. Nie dotyczy to jednak wynagrodzenia otrzymanego za czas urlopu szkoleniowego. Jest to on i oskładkowany, i opodatkowany. Jeśli dzisiejszy odcinek był dla Ciebie interesujący, koniecznie daj łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.